Witaj! Przed przystąpieniem do niniejszej medytacji może pomóc Ci obejrzenie swoich zdjęć z dzieciństwa. Każdy z nas posiada wewnętrzne dziecko. Zazwyczaj ignorujemy tą małą istotę, która mieszka w nas. Często krytykujemy lub niepokoimy ją. Prawdopodobnie byłeś tak traktowany jako dziecko, więc ten wewnętrzny krytyk to nic innego jak zaprzeszłe przekonania, w które wierzysz do dnia dzisiejszego. Ta mała istota w nas doprasza się o uwagę w różnych sytuacjach naszego życia. Dlatego też czasami czujesz zdenerwowanie, złość lub strach i nie rozumiesz dlaczego. Projektujesz w ten sposób nieprzerobione emocje z dzieciństwa. Tak jakby czas zatrzymał się, gdy miałeś, miałaś 6, 10 lub 12 lat i ciągle reagujesz w ten sam sposób i nie rozumiesz dlaczego. Zostań swoim własnym rodzicem i pomóż tej małej istocie w sobie przetransformować zaprzeszłe negatywne reakcje i przekonania w te pozytywne. Pomóż swojemu wewnętrznemu dziecku pozbyć się blokad i stać się Twoim sprzymierzeńcem. Usiądź lub połóż się wygodnie. Upewnij się, że przez kolejne kilkanaście minut nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Oddychaj spokojnie. Połóż rękę na brzuchu i obserwuj, jak unosi się z wdechem i opada wraz z wydechem. Oddychaj tak przez chwilę. Wyobraź sobie, że stoisz przed drewnianą, zdobioną kolorowymi ornamentami bramą. Z prawej strony widzisz złotą klamkę. Sięgnij po nią i otwórz bramę.
Zrób krok i przejdź na drugą stronę. Przed Twymi oczami ukazuje się piękny wschód słońca, otoczony cudownymi wzgórzami, pokrytymi wspaniałą zielenią. Czujesz przyjemnie miękką trawę pod swoimi stopami. Ciepłe promienie słońca muskają Twoją twarz, a wiatr delikatnie rozwiewa Twoje włosy. Brama zamyka się za Tobą, a Ty znajdujesz się w pięknej dolinie przepełnionej kolorowymi kwiatami, gdzie motyle delikatnie trzepocą skrzydełkami. Słyszysz śpiew ptaków zachęcających Cię, abyś wszedł na ścieżkę, która ukazała się przed Tobą. Idąc, widzisz drzewa kołyszące się w rytm wiatru, a słońce wschodzi coraz wyżej. Jest Ci błogo i przyjemnie, a całe miejsce wypełnia spokój. Ścieżka, którą podążasz, prowadzi do jeziora, które pokryte jest spokojną i krystalicznie czystą taflą wody. W oddali nad brzegiem jeziora widzisz małą postać. Podchodzisz bliżej i rozpoznajesz siebie z dzieciństwa. Zauważ, jak niewinne i pełne energii jest twoje wewnętrzne dziecko. Jest ono na początku swojej drogi życia, pełne wspaniałych marzeń i pomysłów.
Gdy odwraca się w twoją stronę, widzisz malujący się uśmiech na jego lub jej dziecięcej twarzy. Przybiega do ciebie, ciesząc się, że jesteście razem. Przytul swoje wewnętrzne dziecko. Oboje czerpiecie radość z tego spotkania. Poświęć czas tej małej istocie. Zróbcie to, na co ona lub on ma ochotę. Może zechce pograć z tobą w piłkę, pójść na spacer lub pokaże ci coś ciekawego nad jeziorem. Pozwól swojemu dziecku na spontaniczność. Twoje wewnętrzne dziecko przez lata zostało zranione, czasami przez innych, czasami przez ciebie, poprzez słowa lub czyny, które spowodowały, że czuło się niewarte i skrzywdzone. Pozwól tej małej istocie opowiedzieć o swoich uczuciach. Wysłuchaj z cierpliwością, nie oceniaj. Zwróć bardziej uwagę na emocje niż na słowa. Powiedz swojemu dziecku, że bardzo ci przykro, że zostało zranione. Przeproś za wszystko, co zostało mu wyrządzone. Przeproś również za swoje czyny i słowa. Powiedz, że je kochasz, szanujesz, że jest unikalne, mądre, kreatywne i niezastąpione. Powiedz, że jest kochane przez innych, że marzenia, które ma, są ważne i że zrobisz wszystko, co w twojej mocy, aby pomóc je spełnić.
Powiedz, że napawa cię dumą i że jest cudowną kreacją wszechświata i zasługuje na miłość tylko dlatego, bo jest. Że przynosi radość i szczęście tylko samym swoim istnieniem. Powiedz, że jest odważne, inteligentne i że zasługuje na wszystko to, co najlepsze. Przytul swoje wewnętrzne dziecko i pozwól, aby kojący strumień miłości z Twojego serca wpłynął do serca Twojego dziecka. Gdy już uwolnisz swoje dziecko z ramion, ono uśmiecha się i otacza je cudowna energia pozytywnego światła. Nadszedł czas powrotu. Widzisz swoje wewnętrzne dziecko pełne szczęścia, beztrosko biegnące w stronę brzegu jeziora, machając na do widzenia. Zachowaj ten widok w swoim sercu i powoli kieruj się do bramy, ścieżką, która cię tu przywiodła. Szum drzew żegna się z tobą, a śpiew ptaków zachęca cię do powrotu do tego cudownego miejsca. Stojąc przed bramą, chwyć za złotą klamkę po lewej stronie. Otwórz ją i przejdź na drugą stronę. Jesteś tu i teraz. Czujesz się bezpiecznie. Leżąc tak, poruszaj palcami nóg i rąk. Otwórz oczy. Zapraszam Cię do medytacji z wewnętrznym dzieckiem tak często, jak masz na to ochotę. Namaste.